Dlaczego nie powstanie ekspresówka z Augustowa do Białegostoku? Czemu politycy lokalnej Koalicji Obywatelskiej nie robią nic w sprawie remontu dworca PKP? Dlaczego, mimo wcześniejszych obietnic, nadal trwają prace nad niekorzystną dla mieszkańców obwodnicą? To pytania, jakie kandydatowi na prezydenta Polski Rafałowi Trzaskowskiemu próbowali postawić dziś działacze lokalnych struktur Konfederacji.
Przyszliśmy tutaj zaprotestować w związku z wizytą Rafała Trzaskowskiego w naszym mieście, bo to jest szczyt hipokryzji, co teraz się wyrabia, bo pan Rafał organizuje spotkanie z branżą turystyczną w naszym mieście, natomiast Platforma Obywatelska, jej rząd wycofał dofinansowanie do drogi S8 łączącej Białystok i węzeł Raczki, co jest dla nas kluczowe do rozwoju turystyki w naszym mieście, oraz PKP wyłączyło finansowanie rozwoju dworca PKP Augustów w naszym mieście, co jest też skandaliczne, ponieważ radni tutaj lokalnie z Augustowa obarczają za to winą burmistrza miasta, ale to PKP odpowiada za to, w jaki sposób dworzec jest zarządzany, bo ten dworzec należy do nich. Dlatego w związku z tym protestujemy, bo nienawidzimy hipokryzji, bo to jest totalny szczyt hipokryzji w to, w jaki sposób odbywa się dzisiaj to spotkanie, bo najpierw pozbawiają nas finansowania, pozbawiają nas możliwości rozwoju, znowu dzielą Polskę A i na Polskę B, a następnie przychodzą organizować spotkania z branżą turystyczną i będą to mówić, jak to bardzo wspierają tą branżę turystyczną, gdzie najważniejsze inwestycje infrastrukturalne zostają wycofane. Dlatego protestujemy przeciwko takim działaniom pana kandydata na prezydenta Platformy, wiceprezesa Platformy, pana Rafała Trzaskowskiego.
Grupa kilkunastu osób nie została jednak wpuszczona na spotkanie wyborcze, które odbyło się w jednym z augustowskich hoteli. Polityk Koalicji Obywatelskiej rozmawiał tam z m.in. grupą sympatyków i przedstawicielami branży turystycznej. Działacze Konfederacji są oburzeni, że dla nich drzwi otwartego spotkania zostały zamknięte.
Chcieliśmy zapytać kandydata o to, dlaczego Platforma Obywatelska, władze uśmiechniętej Polski wycofały dofinansowanie na drogę S8, najważniejszą drogę w naszym województwie łączącą Białystok z Suwałkami.
Rafał Trzaskowski nie znalazł również czasu, aby porozmawiać z mediami i odnieść się do zarzutów stawianych jego ugrupowaniu.